Jeśli ktoś marzy o otwarciu cukierni, to ja mu w tym pomogę. Zrobimy najdroższe jagodzianki w Polsce i to będzie biznes, który zapisze się w historii.
Jak im daję swoją, świeżutką, pachnącą za 4,50, to tylko patrzą i mówią, że to nie to samo. No szlag człowieka trafia.
I za 23 rok mamy 13,9 miliona złotych przychodu i 1,29 miliona zysku netto. I teraz komunikat. Jeżeli jest dla Ciebie jakiś bardzo ważny temat, który chciałbyś, abyśmy poruszyli w naszym programie, koniecznie już teraz napisz o tym komentarz. Są rzeczy na tym świecie, które łączą wszystkich i jedną z takich rzeczy są drożdżówki. Proste, niepozorne. Zwykła bułka z owocami, jak to mawiał Pacześ. Zawsze była w sklepiku szkolnym, zawsze była w piekarni obok domu, a cena 3, no może 6 złotych. Ale rok 2024 i 2025 przyniosły coś nowego. Prawdziwą gorączkę jagód. Dziś w Warszawie, Krakowie czy Wrocławiu możesz zapłacić 30, a nawet 60 zł za jedną jagodziankę. Tak, dobrze słyszycie. Drożdżówka za cenę obiadu w restauracji. Teraz najważniejsze pytanie. Czy to jeszcze jest jedzenie, czy już luksusowy produkt lifestyle'owy? Ale zanim wejdziemy w szczegóły, przypomnijmy sobie modę na pączki dubajskie. Zwykły pączek z pistacjami i kremem nagle kosztował 20 zł zamiast 5, a ludzie stali w kolejkach. To pokazuje jedną prostą prawdę. Wcale nie kupujemy pączka. Kupujemy historię. Kupujemy możliwość wrzucenia selfika z podpisem Dubaj w Warszawie. Kupujemy moment, który sprawia, że czujemy się wyjątkowo. I tak oto mamy jagodziankę w osiedlowej piekarni za 6 zł i fancy jagodziankę za 38. Dlaczego za to samo ludzie płacą 6 zł, a za to 38? W tym odcinku rozbijemy to na czynniki pierwsze. Pokażę Wam, jak wygląda biznes zwykłej piekarni, jak działają najbardziej fancy cukiernie w Polsce i ile to realnie kosztuje i ile można na tym zarobić. No i na końcu odpowiem sobie na pytanie, czy da się na zwykłej drożdżówce zbudować wielki biznes? Bo jeśli ktoś sprzedaje Wam jagodziankę za 59 zł, to nie jest to biznes pieczenia. To biznes marketingu i lifestyle'u. Żeby nie mówić tylko o liczbach na sucho, porozmawiałem z właścicielem małej piekarni. Poprosił mnie o anonimowość, więc zmieniłem jego głos i posłuchajcie tego sami.
Wiesz co, ja już naprawdę nie wiem, w jakim świecie my żyjemy. Prowadzę piekarnię tyle lat, wstaję o 3 rano, robię chleb, drożdżówki, wszystko jak trzeba. A teraz cała Polska zwariowała na punkcie jagodzianek po 60 zł. I wiesz, co mnie najbardziej dobija? Klienci przychodzą i pytają, czy ja też mam taką premium jagodziankę, a jak im daję swoją, świeżutką, pachnącą za 4,50, to tylko patrzą i mówią, że to nie to samo. No szlag człowieka trafia.
Czujesz to? Robię uczciwie z sercem, tak jak zawsze, a teraz to nie wystarcza, bo ktoś wymyślił modę na bułkę w złotym papierku. Najgorsze jest to, że cała sprzedaż leci w dół. Ludzie wolą wydać kasę na jedną instagramową jagodziankę, niż kupić normalny chleb na tydzień. A ja zostaję z towarem, którego nikt nie chce. No i powiem ci szczerze, no to po prostu boli. Zawsze piekarnia była takim sercem osiedla, miejscem, gdzie po prostu pachniało domem. No tak byłem przyzwyczajony od zawsze. No a teraz mam wrażenie, że przegrywam nie z konkurencją, tylko z głupią modą internetu i Instagrama. No i trochę czuję się jak ofiara tej jagodziankowej historii, jakby po prostu cała praca i życie nic nagle nie znaczyły, nie? Więc wydaje mi się, że to po prostu jest no po prostu słabe.
I tu właśnie jest największa różnica. Zwykły piekarz walczy o przetrwanie, a fancy cukiernie zarabiają na hypie. Nie na cieście, tylko na emocjach, modzie i marce. A teraz dość narzekania na rachunki za prąd. Teraz przenieśmy się w zupełnie inny świat. Świat, w którym jagodzianka kosztuje nie 6 zł, tylko 26, albo 32, a może nawet 38. I co? I klienci się o nie biją. Weźmy przykład Deseo. To nie jest cukiernia. To marka lifestyle'owa. Ich produkty wyglądają jak z paryskiego butiku. Każde zdjęcie na Instagramie wygląda jak kampania dla luksusowego zegarka. I to działa. Klient kupuje nie tylko smak, ale estetykę, opowieść i przynależność do klasy. Kupujesz eklerkę w Deseo? To tak jak założyć markowe sneakersy. Inni to zauważą. Założyciele Deseo prowadzą bloga podróżniczego Taste Away. Z dziećmi podróżują po całym świecie. Bali, Tajlandia, Hiszpania. To jest Instagram pełen luksusowych podróży. To nie przypadek. Biznes premium finansuje im ten styl życia. Cukiernia równa się paszport do życia w ciągłej podróży. Urshicke Cake to z kolei Instagram i TikTok w czystej postaci. Ogromne torty z dekoracjami, ciasta jak dzieła sztuki i to wszystko pod kamerę. Tu nie chodzi o smak, tu chodzi o show. Bo w 2025 roku jedzenie to content. Jeśli twoje ciasto nie wygląda dobrze na zdjęciu, możesz wywalić je do śmietnika, bo nie ma wartości marketingowej. Urshicke Cake buduje społeczność, gdzie każdy nowy produkt to premiera. Każdy klient staje się influencerem publikującym zdjęcia na stories. Słodki słony Magdy Gessler. Tu produkt to jedno, ale siła jest w nazwisku. Co sprzedaje Magda Gessler? Nie sernik czy bezy. Sprzedaje swoją markę osobistą. Kiedy idziesz do Słodkiego Słonego, kupujesz bilet na mini wersję kuchennych rewolucji. Ciekawe, czy czekają, żeby latały talerze. To miejsce, żeby wrzucić zdjęcie i powiedzieć: byłem w cukierni Gessler. Znowu nie chodzi tu o jedzenie, chodzi o status społeczny. Albo jeszcze lepiej, Lukulus. To nie cukiernia, to teatr smaku i designu. Wejdź do ich lokalu w Warszawie, a poczujesz się jak w Paryżu.
Wnętrza produkują architekci, opakowania to dzieła graficzne, a produkty są fotogeniczne do granic absurdu. Każda babeczka wygląda jak ozdoba albumu fotograficznego. Klient nie przychodzi tam, żeby zjeść. Przychodzi tam, żeby przeżyć estetyczne doświadczenie. W piekarni dostajesz chleb i bułkę. W Lukulusie dostajesz chwilę w Paryżu. Pamiętacie pączki dubajskie? Nagle wszystko z dopiskiem dubajskie było 2-3 razy droższe. Ludzie ustawiali się w kolejkach za pączka polanego pistacjowym kremem za kilkanaście złotych. Czy miało to coś wspólnego z Dubajem? Oczywiście, że nie. Ale działała magia słowa i iluzja luksusu. Za rok może będzie tokijskie albo paryskie, ale mechanizm zostanie ten sam. Dodajesz słowo kojarzące się z luksusem i sprzedajesz drożej. Odkładamy emocje i bierzemy kalkulator. Sprawdziłem dane finansowe Deseo z Krajowego Rejestru Sądowego i za 23 rok mamy 13,9 miliona złotych przychodu i 1,29 miliona zysku netto. To 9,2% rentowności. W gastronomii to wynik bardzo dobry. Zwykle gastronomia osiąga 3, może 5% netto. Rozbijmy fancy jagodziankę za 38 zł. Składniki. Premium mąka ekologiczna, masło francuskie, prawdziwe borówki z Podlasia, jajka od szczęśliwych kur, prawdziwa wanilia z Madagaskaru, do kupy może 8 zł. Energia, amortyzacja sprzętu 2 zł. Robocizna wykwalifikowanego cukiernika 3 zł. Eleganckie opakowanie 1,5 złotego. Koszt bezpośredni 14,50 zł. Cena sprzedaży 38 zł. Marża brutto 23,5 zł. To 192% marży. Porównanie ze zwykłą piekarnią. Zwykła jagodzianka za 6,50. Składniki 3 zł, energia 80 groszy, robocizna 60 groszy, opakowanie 20 groszy, koszt 4,60. Marża złoty 90. Różnica w marży jednostkowej 23,50 versus 1,90. To 12 razy więcej. Załóżmy małą piekarnię z kosztami stałymi 35 tysięcy złotych miesięcznie. Z marżą 1,90 musisz sprzedać 18 tysięcy jagodzianek miesięcznie. 600 dziennie. Cukiernia premium z kosztami 80 tysięcy złotych miesięcznie na bogato i marżą 23,50 potrzebuje tylko 3400 jagodzianek miesięcznie. To 190 dziennie. Ta różnica zmienia wszystko. W premium nie walczysz o wolumen, walczysz o marżę. Teraz sedno tej sprawy. Dlaczego ludzie płacą 6 razy więcej za podobny produkt? Zrobiłem eksperyment. Tej samej osobie dałem dwie identyczne jagodzianki. Powiedziałem, że jedna kosztuje 5 zł, a druga 30. Oczywiście tą drugą włożyłem do fancy pudełka i poprosiłem o ocenę smaku. Wynik: jagodzianka za 30 zł Oceniona była z automatu jako lepsza, o bogatszym smaku, z lepszych składników. To się nazywa efekt halo. Nasza percepcja smaku jest powiązana z ceną. Im drożej, tym lepiej nam smakuje. To oczywiście jest nielogiczne, ale tak działa nasz mózg. W erze Instagrama jedzenie stało się narzędziem komunikacji społecznej. Jagodzianka za 6 zł nie nadaje się na Instagram. Jest zwykła, nieinteresująca, ale jagodzianka za 38 to już jest content, komunikat. Stać mnie na to, co najlepsze. Każde zdjęcie z drogą jagodzianką to sygnał statusu. Pandemia zmieniła mentalność. Ludzie zaczęli doceniać jakość życia, chwilę przyjemności i jednocześnie powstała nowa klasa średnia. Programiści, specjaliści IT, właściciele firm internetowych zarabiają od 10 do 30 tysięcy miesięcznie. Dla kogoś zarabiającego 15 tysięcy, 38 zł to 0,25% jego pensji. To praktycznie nic. Deseo ma lokale w najbogatszych dzielnicach. Mokotów, Wilanów i Żoliborz. To nie przypadek. Celowo wybierają miejsca, gdzie mieszkają ludzie, dla których 38 zł to nie dużo pieniędzy. Średnie zarobki na Mokotowie to 12 tysięcy netto. Dla tej grupy 38 zł to mniej niż godzina parkingu w centrum. 8 zasad biznesu premium. Jeśli prowadzisz biznes i chcesz przejść z poziomu walki o przetrwanie na poziom prawdziwych zysków, zapamiętaj 8 zasad. Zasada pierwsza. Nigdy nie konkuruj ceną. To najważniejsza zasada. Konkurowanie ceną to droga donikąd. Zawsze znajdzie się ktoś tańszy. Zamiast tego konkuruj wartością, jakością, doświadczeniem i historią. Zasada druga. Wybierz wąski target. Nie próbuj sprzedawać wszystkim. Lepiej sprzedać 100 produktów po 100 zł niż 1000 po 10. Znajdź swoją niszę i zostań w niej królem. Zasada 3. Opakuj produkt w historię. Nie sprzedawaj jagodzianki, sprzedawaj chwilę luksusu. Kawałek Paryża, status społeczny. Historia jest dużo ważniejsza niż same składniki. Zasada czwarta. Inwestuj w wizerunek. Wnętrze, opakowania, zdjęcia, social media. To nie są koszty, to jest inwestycja. Najlepszy produkt bez wizerunku to śmieć. Najgorszy produkt z dobrym wizerunkiem to bestseller. Zasada piąta. Ogranicz dostępność. Rzadkość zwiększa wartość. Limitowane serie, ekskluzywne składniki, wybrane lokalizacje. Im trudniej dostępne, tym bardziej pożądane. Zasada szósta. Użyj social proof. Spraw, żeby klienci sami robili ci reklamę. Fotogeniczne produkty, instagramowe wnętrza, zachęty do dzielenia się zdjęciami. Zasada siódma. Pozycjonuj się jako ekspert. Bądź najlepszy w swojej kategorii, nie najtańszy. Ekspert może dyktować ceny, amator musi je przyjmować. Zasada ósma. Myśl systemowo. Nie pracuj w biznesie, pracuj nad biznesem.
Buduj systemy, które działają dla ciebie, tylko wtedy możesz je skalować. I teraz moja propozycja. W przyszłym roku, jeżeli ktoś z widzów naprawdę chce otworzyć cukiernię, razem zróbmy coś epickiego. Stwórzmy najdroższe jagodzianki w Polsce. Jagodzianki posypywane płatkami jadalnego złota. Limitowana edycja, eleganckie pudełko, cały hype w social mediach. I zobaczycie, ustawimy taką kolejkę, że ludzie będą czekać godzinami, żeby wrzucić zdjęcie tej jagodzianki na Instagram. To nie żart. Czysta matematyka. Koszt zwykłej jagodzianki 5 zł. Dajmy jagodziankę premium za dychę. Złote płatki, luksusowe opakowanie, dodatkowa dycha. Cena sprzedaży minimum 99 zł za sztukę. Jeśli znajdziemy się na TikToku, Instagramie, YouTubie, w mediach, to będzie viral. A na wiralach zarabia się nie tylko na produkcie, ale na rozgłosie. Więc mówię wprost, jeśli ktoś marzy o otwarciu cukierni, to ja mu w tym pomogę. Zrobimy najdroższe jagodzianki w Polsce i to będzie biznes, który zapisze się w historii. Morał całego odcinka jest dosyć prosty. W biznesie nie wygrywa ten, kto robi najlepiej, ale ten, kto sprzedaje najlepiej. Pan Janusz z piekarni myśli jak rzemieślnik z XIX wieku. Koncentruje się na produkcie. Deseo myśli jak korporacja z XXI wieku. Koncentruje się na marce. Różnica w zyskach? Pan Janusz traci pieniądze, a Deseo zarabia setki tysięcy złotych miesięcznie. Jagodzianka to jagodzianka, ale opakowanie, historia, emocje to sprawia, że jedna kosztuje 6 zł, a druga kosztuje 38. Pamiętaj, jeśli chcesz robić biznes, rób go z głową. Nie wystarczy piec dobre ciastka, trzeba piec dobre historie. Bo w 2025 roku nie wygrywa ten, kto sprzedaje produkt, wygrywa ten, kto sprzedaje emocje. A my w BiznesMEN TV pokażemy Wam, jak to się robi. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. W komentarzach napisz, co Ty o tym sądzisz. Czy zapłaciłbyś te 38 zł za jagodziankę? Czy uważasz, że to biznesowa mądrość, czy marketingowa manipulacja? Twoja opinia może trafić do kolejnego odcinka i pamiętaj, BiznesMEN TV z nami rozwiń swoje skrzydła. Twoja opinia może trafić do kolejnego odcinka i pamiętaj, BiznesMEN TV z nami rozwiń skrzydła. Do zobaczenia.